Polski Hogwart, odcinek czwarty.
Co to ma kurwa być? Jestem postacią, która wyeliminowała Bedoesa z polskiego Hogwartu, to Sigma, tak?
Avada Kedavra.
Łubu dubu.
O kurwie, Voldemort.
Powinniśmy pozbyć się jednego z Amadich. Może wyliczanka jakaś?
Gówno, kakulec, kupcia. What the shit?
Musimy ukryć dowody zbrodni oraz znaleźć ofiarę, którą wrobimy w to zabójstwo.
Proszę mnie, kurwa, tutaj nie mieszać w takie rzeczy. Ja nic nie wiem!
No i lecimy teraz. Kontynuacja. Ciekawe, kto okaże się być tym kurwa kozłem ofiarnym, co? Ciekawe, ciekawe.
W zabójstwo sobowtóra DJ-a Amadiego wrobił zwierzaka, który umarł i zmartwychwstał. No można i tak. Można i tak. Kto co lubi, nie?
Dlaczego wy mi to robicie, kurwa? Zesrał się, kurwa. Nie spodziewałem się tego. Ale mam z ciebie bekę, kurwa. Jeszcze coś mu powiem, jeszcze mu coś powiem, kurwa. Oj, oj, oj. O nie, moja schizofrenia się odpala, Łukaszek. Trzymaj się, Rio!
Chyba jestem wzywany.
Ty!
Tak. Jestem obecnie wzywany. Wzywany do Dumbledora.
Pierdolę. O chuj tu kurwa chodzi, no.
Rozpierdalam. Spierdalaj. Ode mnie, kurwa. La, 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 la. La, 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 la.
Ja pierdolę.
Czy wy jesteście mi?
Ciężko mi wytłumaczyć, bo raczej temu, że ciężko mi też dowiedzieć się, jakim cudem kurwa nie wiesz. Wiesz, o co chodzi?
Dobra, nie było pytania. Serio go puściliście?
Gadka szmatka.
Gadka szmatka.
Gadka szmatul, szmaczul, szmaczulka, szmatule. A.
No już zamknij pizdę, no już.
Dobra, nie chcę się kurwa nawet gadać z tobą. Dobrze.
To zamiast zwierzaka musimy teraz wrobić kogoś innego.
Mnie ściska od środka. Jak słyszę to.
Łukaszkowy.
Ej!
Ty ostatnio przesadziłeś trochę z tymi awadami w sumie, więc.
Dobra, co to jest za kurwa gówno jebane? Co chwilę zaklęcia rzuca. A wiesz, dlaczego zna tyle zaklęć? Bo jest z P? A nie będę mówił.
Wow! No dobra, dobra, a kto, kurwa stary? No a kto tak nie miał, nie?
Proszę cię, Karol, kurwa, nie, proszę cię. Proszę cię, nie mogę być zwierzakiem drugim, kurwa, proszę.
Dobra, w sumie racja. Nie no, to musicie złapać tego zwierzaka, bo ciul wie, z kim on teraz idzie się spotkać. Ma jakąś schizę, że Dumbledore w polskim Hogwarcie nie ma żadnego Dumbledora. What the shit? A, no i nie zapomnijcie posprzątać tych dowodów.
Kurwa mać, ja do sprzątania. Co za pierdolona żenada.
Gdy kończy się dzień.
Ojej. Matko Boska, to było dobre, to Sisi.
Kurwa mać. Szybko, bo idzie kurwa jakaś alternatywka.
Nieoczesana? O!
Do kosza na śmieci go. Kosz na śmieci szybko.
Dobra, dobra.
Dawaj.
Ale go wyjebałem.
Dawaj, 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 szybko.
Ładuję go do kosza. Jest.
Dobra, chodź.
Super.
Dobrze, jest git, jest git, chodź. Spierdalamy stąd.
Żadnych dowodów.
Dawaj, dawaj. O, udało się.
Dobra.
Jeszcze nigdy nie byłem u Dumbledora. Ciekawe, co się okaże. Okaże się, że co? Kim jesteś, człowieku?
Aż poczułem w sobie wewnętrznego kurwa kapitana Gówienowa. Słuchajcie, wygląda na to, nasze dochodzenie, <laughs> nasze dochodzenie.
Bo tu widziałem tak sobie tutaj taki jeden, taki miałem tylko takie och, tylko miałem tego ochijku, jejku.
To się gdzieś zgłasza, kurwa. To się gdzieś kurwa zgłasza.
Najwyraźniej cały czas ma schizę.
Biorąc aspekty każdej kurwa możliwej części kombinacji, których jest dwie, to mamy tylko dwie. Jakby to połączyć razem.
Kurwa, nadawałby się stary do Akademii Pana Kleksa jako postać jakaś.
Dobra, dajcie mu po prostu coś jeść, bo...
Już, daj sekundę, daj sekundę.
Czekaj, Amadi robi. Ty jesteś kurwa Mualadi, nie? Ty jesteś Mualadi.
Dobra.
O kurwa, ale dobre kanapecki. Pełnoziarniste, ciemny chleb z metką cebulową tylko i keczupem. Ale dobre, ja pierdolę.
Ej, dobra, to na pewno była Mualanka, to na pewno była Mualanka, nie?
Ej, dobra, cicho, czekajcie. Dostałam właśnie wiadomość, że w Hogwarcie ma się pojawić nowy uczeń i że mam go oprowadzić. Ty, Mati, pójdziesz ze mną sprawdzić, kto to?
No i kurwa, zajebiście, sprawdziamy. Jeszcze raz. Sprawdzamy, o.
Dobra, wiesz co, jednak może ja pójdę sama. <clears throat> Ja pierdolę.
<laughs>
No cześć, słuchaj.
Kamil Leksior.
Witam, witam.
Zostałam tutaj przydzielona, żeby pokazać ci co i jak w tym polskim Hogwarcie.
Neksiak?
Czy muszę to robić? No muszę. Czy chcę? Niekoniecznie. Ale no cóż.
Dzień dobry, dzień dobry, witam w ten niesamowity, piękny, słoneczny, jaki mamy dzisiaj dzień tygodnia.
Neksiak!
Dzień dobry, dzień dobry.
Cóż, jestem Karolina i co? No witam cię w polskim Hogwarcie. Jesteś tutaj nowy, jeszcze nic nie wiesz. No to ci przedstawię kilka osób, które powinieneś poznać. No dobra, ale sama się przecież produkować nie będę, tak? Przedstawię ci pewnego kolegę, który pomoże mi w tej jakże dla mnie ciężkiej sytuacji. Tylko muszę go jakoś sprytnie zwabić. Mam tutaj coś, także no zobaczymy.
I myk. Pojawiłem się znikąd.
Bloody, jeden z głównych bohaterów polskiego Hogwartu. Słynie z ujemnych konwersów, bardzo lubi piwko kremówkowe, po którym rzuca powalające teksty.
Ja pierdzielę, jak mnie irytuje ta czkawka, masakra.
Dobra, ale o Bladiego nie chodziło, miał pojawić się ktoś inny, ale w sumie jak już jesteś Bladi, to możesz mi pomóc oprowadzić nowego kolegę.
No mam czkawkę od 10 minut już co najmniej. Dobra, przejdzie, przejdzie, na pewno przejdzie. Czas najwyższy zagłębić się w tajemnicę przepraszam, mam czkawkę, cały czas powtarzam. Legendarnej serii Polski Hogwart! O bogowie! Więc generalnie Polski Hogwart!
Parówki z cheddarem.
O, dobra, jest i on. Matti Pettigrew Scooter. Mr. Watershed. Znany z losowych wypowiedzi, zajebistych wyliczanek, pomógł Kasix wydostać się z pudełka, lubi coś tam sobie podśpiewać, porecytować, no, generalnie tyle.
Ach, zaś ten Mati, kochany Mati.
Ja p***le, parówki z cheddarem są zajebiste.
Chlebek rychlików, kurwa, ty, smacznego. Pychotka, kurwa. Ale wpierdala.
Multi, tak zwany Michael Rodriguez. Może nie zabił Kasix, ale za to wykończył złego DJ-a Amadiego. Czy to znak, że coś się w nim zmienia i rzeczywiście stanie się złym charakterem? A, i on jest jednym z głównych bohaterów, jak coś. Zapomniałam dodać. Taki mały szczególik.
Kurwa, patrz jakie debile, ty. Spotkałem jakichś ćpunów, kurwa, na ulicy, ale jajca.
A ty tak o nas gadasz, czy o tamtej dwójce?
A no to się szponci.
To moje ciastka familijne.
No, to nasze ciastka familijne. O!
Jezus, mojego dzieciństwa. Moje dzieciństwo to jest Jastka. Przepraszam za deszcz, u mnie zaczął już padać. U mojej reszty ekipy też, chyba oni tam brawo kokosku się bawią, ale <laughs> ciekawe, czy oni mają bluzę z kapturem, czy oni tam pójdą z tym deszczem. Ale pozdrawiam.
I Remek. Kasix zaczynała jako zwykła uczennica z Gryffindoru, a skończyło się tak, że została jęczącą Katarzyną w kibelku, bo poślizgnęła się na resztkach onigiri, które jadł jej chłopak. Chociaż ona uporczywie twierdzi, że to wszystko jest spiskiem i że tak naprawdę Multi ją zabił, a ja go kryję. Czaicie taką wersję? Niemożliwe. Co do Remka, to zbyt wiele nie gada, ale jak już coś powie, to...
Masz zjeść obiad, który ci zrobiłam. A ja nie jestem głodna.
Będę z tobą gadać jak z mamą.
Ja też z tobą nie będę gadać, jakbym była twoją mamą, bo jesteś nieodpowiedzialny. Gotuję ci, robię ci jedzenie i masz to w dupie. I poszedłeś dzisiaj do Maka, jeszcze chciałbyś kepsa zamówić.
Weź się nie sraj.
Ale powiedział, ale powiedział.
A kurwa i ten się pojawia, nie? Chuj wie skąd.
DJ Szpont Amadi. Ponoć dobry elf, miał złego brata bliźniaka. O samym Amadim niezbyt wiele wiemy, na to wychodzi. Ale być może niedługo się to zmieni.
Nie będę mówił, że to ja wyeliminowałem Bedoesa, bo nie mogą się o tym dowiedzieć.
Kurwa, z tego, że on takie gnomisko małe, to kurwa nie wierzę w to, nie?
Jam jest szpont Amadi.
Szpąć jeszcze ja oglądam.
Tak więc przed nami niezłe szponty. Nie no, nie wytrzymam zaraz z tą czkawką, no przecież to jest jakieś śmiech na sali, poczekajcie.
Mam teorię, że w polskim Hogwarcie Young Multi mnie tak nie lubi i chce mnie dopaść, bo go boli to, że to ja jestem tym złym, a on od zawsze w polskim Hogwarcie chciał być złą postacią. A to jednak DJ Amadi jest potężnym szpontem i złoczyńcą.
No i wiesz, co się stało ze smurówkami Reziego? Amadi je zjadł.
O, Mati będzie wyliczał, Mati będzie wyliczał.
Kto pod sobą podołki, kurczę, kto pod podołki kopie, ten sam kopie, nie? Ten zakopie.
Ten sam nie wpada.
No co tam, halo? Dzwoni kurier z paką. Na stół wjeżdża kawior.
Halo, Karo? Małpa Karo, podłoga Olena?
No witam, witam. Łukaszek, syn Hagrida wózkowy. Lata na zajebistym wózku z przypinką, dzięki któremu mogliśmy się niegdyś włamać do Azkabanu. A no i jest fanem tak zwanego płynnego szczęścia. Nawet bardziej chyba niż piwka kremówkowego. A, no i tego, używał zakazanych zaklęć. Zabił ostatnio zwierzaka z Awady dwa razy. Tak się zdarzyło.
Double kill! Double kill!
Sumienie go, widzę, dotkło ostro. Zajebał kumpla, ale
Nie, to... A, było tak w sumie, kurwa, co ja będę.
odrodziliśmy go, więc jakby nie widzę w tym najmniejszego problemu. Łukaszek jest nadal w porządku. No i myślę, że może towarzyszyć naszej przygodzie w polskim Hogwarcie bez żadnego problemu, tak?
Nie! Ostatni raz, kurwa! Ostatni raz, kurwa! Co to ma być w ogóle?
Zwierzak. Mr. Bulwa, Irydek, niegdyś sprzedawca różek i tester moich eliksirów. Zginął dwa razy od Awady, ale został wskrzeszony. Chyba jest jak Marcin Dubiel polskiego Hogwartu. Niezniszczalny. Jebany.
Co to kurwa ma być?
Dobra, weź zwierzak, co ty kurwa płaczesz? Ja pierdolę.
W poprzednim i w tym! Pał, pał, pał! Pał, pał, pał! Yeah!
O Boże!
Yeah!
Ja pili. Łukaszek, musisz pilnować się nad tym, jakie zaklęcia rzucasz. Musisz myśleć, o czym mówisz. Pamiętaj, myśl co mówisz, mów co myślisz, ale myśl co mówisz przede wszystkim.
Kurwa Łukasz, co ty narobiłeś?
Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać, rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Jesteś oboje.
O jest, trzecia śmierć.
Ktoś w ogóle jest smutny z tego powodu, że zwierzak znowu nie żyje? Jakby z tego co widzę Łukaszkowi to totalnie rybka. Nawet bym powiedział, że
Naprawdę. Naprawdę. Seriously? Ja już jestem na połowie odcinka, jeszcze 3 minuty.
zawalony.
Kolejne zwycięstwo, kurwa!
Nie możemy tego tak zostawić.
No kurczę, zwierzak jest mega poczciwym, kurwa, niskim, łysym ziutkiem, nie?
I no give a poop. Ultimatum. You have ultimatum. Ultimatum ability.
Natan, łowca duchów, Nożyk. Mister Dopaminka, o którym niezbyt wiele wiemy, bo pojawił się dopiero raz w polskim Hogwarcie. Złapał wtedy Kasik do swojego pudełka, zaśpiewał Harnaś Ice i tyle go było.
Ultimatum. Use ultimatum.
Idź w Jordol i będzie okej, jakiś te typy, te i do przodu.
Nice ultimatum. Good.
On gada z nieuczeską? No tak, nieuczeska i obok jej chłopak Diabeles. Druga zakochana para w polskim Hogwarcie, ale w przeciwieństwie do tej pierwszej świetnie się dogadują. Nieuczeska jest uczennicą nie Hogwartu, a Diabeles to ognisty mag.
A co wy tu szpącita? A? Oczadzieli, co oni się tak na mnie patrzą, ty?
Ja pierdolę, on się dławi, kurwa, po pomoc trzeba zadzwonić.
Łota się? Łota się?
Dobra, w sumie to już wszystkie osoby takie najważniejsze z polskiego Hogwartu, które powinieneś znać. Był jeszcze Bedoes, ale jego tutaj nie spotkasz, bo na razie siedzi w Azkabanie. No i jeszcze postaci poboczne, które gdzieś tam się pojawiły, to Mokry Sucharito, Bracia Zgrzytki i Peron.
Mokry Suchar.
A takie bardziej poboczne: Samotny Kamyk, Meduska, Mikrocypek, Pago, Paris, Rybson, Torek, Piesioleksior i Menel Caritson. Ej, a właśnie, dawno Caritsona nie było, tak to się pojawiał w każdym odcinku. Ciekawe, co się z nim stało.
Ej, czyli jakby chuj wie, co się wydarzy dalej. Wiecie, o co chodzi, że jakby totalnie nic nie wiemy i to jest właśnie zajebiste.
O właśnie, co się dzieje z Karigodą, to jest najgorsze. Ale witamy nowego ucznia, Neksiaka. Jump. Neksiak będzie w kolejnych odcinkach.
No fajnie, światła akurat się zepsuły w tej alejce. <laughs> Jakiś menel zaraz wyskoczy i mnie zanożuje, kurwa. Dobra, robimy to szybko do chuja.
O fuck.
Już. O, kurwa, menel, kurwo, przestraszyłeś mnie.
Co to było? W kolejnym odcinku się widzimy, elo.